Siemanko, z tej strony Mati, witam w kolejnym odcinku z Fall Guys. Dzisiaj po raz kolejny zagramy na solo na luzie. Zaczniemy od razu solo na luzie. Jest to tryb bardzo, jak w nazwie, na luzie. W ogóle jakoś 20 graczy jest, mało bardzo. Ale jestem ciekawy, co się wydarzy właśnie w tej grze. Pierwsza mapa, jaką mamy, to Dzikie Drzwi. Jest to mapa dosyć, nie jest ona zbyt trudna, także powinno przejść gładko. I się rozpoczęło wielka olimpiada bitwa. Dobra, jak wjechałem, widzieliście, z buta wjeżdżam. Oczywiście. Patrzę na innych. O, jest. Dobrze, i teraz? Dobrze. Kurde. Jest. Co tu się stanęło?
Co to się stanęło?
I co jest? Ej, no co to było? Bo wcześniej mi nie zadziałało. Dawaj, gościu, ruszaj się. Ruszaj się. Dawaj. Jest! Przeszłem, udało się. Udało się przejść pierwszą rundę. Ciekawe, jak będzie właśnie z drugą. O, nieźle, odpadło aż dwie osoby. Normalnie. Co my teraz robimy? Tego nie mam pojęcia. Mapa w locie. Ostatnio poradziłem sobie bardzo źle z nią. Właśnie możecie zobaczyć w poprzednim odcinku właśnie z Fall Guys, którego właśnie teraz macie w karcie, więc bardzo zapraszam. No ale zobaczmy, czy dzisiaj się uda. Go! Zaczęło się. Dobra, pyk. Łapiemy. I teraz. Pum! Kurde! 3%. No nieźle. Dobra, lecimy tu. O, w dupę. O nie! O! Wróciłem! Na chwilę. Na 5%. O, dobrze! Dobrze, o to chodzi. Na 10 teraz wróciłem. Dobrze. O to chodziło właśnie. Jestem! Nie! Wypchnęło mnie jakieś coś. Jeden już przeszedł, a ja mam dopiero 30%. 20. Dobra, teraz wygrywam to. I tobie, na luzie. Zobaczę, co tutaj się dzieje. O nie, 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 zostaw! Ja widzę, sobie taka robię to. O nie. Albo nie robię. Patrz. Widzicie to? 9-9! Jak to się robi? Patrzcie. Patrzcie, ja zrobię tak tylko. Żartowałem. Nie zrobię tak. Ja po prostu zrobię tak i tyle. I przeszło. Tak to się właśnie wygrywa te gry. Jak wrócił? Co to było? No i zostało już tylko nas 8, więc jest taka możliwość, że już to może być finał w sumie. No i mamy to, widzowie. Zgadłem. Jest runda finałowa, jest to mapa Nosorożec na tarciu. Też się kojarzy z jednym odcinkiem, którego też macie w karcie. Jest naprawdę super. No i otworzyli mu klatkę. Najgorzej. Nie patrz na mnie! Ty właśnie. Się ogarnij.
Kogoś wydupiło. Dwóch nawet. Nieźle. Super, no, fajnie. Jaki wkurzony on jest. Masakra. Najlepiej się trzymać w środku, to on tak nie wydupi ze środka. Aż do wody. Zwycięzca! Wszyscy wygraliśmy? Co jest? Tak jest, widzowie, mamy to. Piękna wygrana. Na początku odcinka. Teraz za to musicie zostawić łapkę w górę. No po prostu było piękne. Naprawdę. I showdolce są teraz razy 4. To jest mega dużo. Jo pierdziele, to ja będę miał milion. 57 260 showdolców i 10 tych koronek. Ja pierdziele, co tu się dzieje? Pięknie, o to chodziło. Jo. Jo, pięknie. I 10 tego, jak to się nazywa, nie wiem. Ale jakoś to się nazywa. Pobiłem rekord, nie? To było piękne. Nefrytowe sny mamy, kolorek. I wzorki, to był potworki. Proszę bardzo, no i pięknie. No naprawdę, to było przepiękne. No, naprawdę. Dobrze, skoro tak dobrze idzie nam na solo na luzie, to zaczniemy drugą grę też solo na luzie. Więc lecimy. Mamy mapkę Festiwalowa Frajda. Jest ona fajna, ta mapka, podoba mi się. Mam nadzieję, że ją przejdę oczywiście. Go, zaczynamy! Pięknie. Dobra, lecimy do rury od razu. Ale się walnęliśmy dosyć. I tutaj wchodzimy pięknie. Tu balony strzelają mocno, bardzo mocno. Dobra, szybka ucieczka. Idealnie. Wjeżdżamy na dół. Od razu szybko idziemy. Balony strzelają. Balony nie są mi straszne, jakby co. A żebym to skoczył, widzowie, widzieliście to? No to było piękne. Naprawdę. Idę na lewo. O nie, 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 czekaj. Teraz. Pięknie. Lecisz. Lecisz, dawaj. Lecisz. Albo nie. Pyk. Pyk, drugi. Tak to się robi. Dobrze, odpadło 4, zostało nas już tylko 15, więc to już jest druga runda. A w tej drugiej rundzie mamy znowu mapę w locie. W ogóle znowu ta mapa jest w drugiej rundzie, ale ona jest fajna. Mi się podoba. Polecam ją. No i się zaczęło. O, nie złapałem się, super. Mamy 4%, fajnie. Jak mnie to walło, nie? Boże, jak ja poczułem to mocno. Łap to. Czemu ty nie łapiesz? Ty jesteś nienormalny.
O, dobrze, no. Trochę 5% zyskałem na tym, okej. Lecę tam, gdzie są te. Dawaj tu, leć. Dobrze! Dobrze! Skacz! Nie! Kurde, dobra. 41% mamy. Ej, to jest dobrze, bardzo dobrze. Lecimy tam znowu. Dawaj. Tak, tak. O tak, nie tak. O! To jest to właśnie. O nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Właśnie. 80. O Jezu, co to było? Co to miało być? O, nieźle. 57. Patrzcie na to, widzowie. Patrzcie, widzicie to? 99. O! Pyk, trzeci albo czwarty, nie wiem w sumie. No i ponownie zostało nas 8, więc to już będzie finał. Finał jest to niestabilne w walce. Jest to mapa ciężka według mnie. Mało razy przeszłem na niej, więc będzie ciężko. No i się zaczęło. O Jezu, co tu się dzieje już od razu. Na sam start. Muszę jeszcze wytrzymać 30 sekund. Jeśli wytrzymam te 30 sekund, będę po raz kolejny wygranym i będę miał koronę. Po prostu będę królem tego trybu. To nic złego już nie może się stać. Więc 2, 1 i koniec! Wygrana druga pod rząd! Mamy to, tak to się robi. Pięknie, widzowie. Tak to właśnie robimy to. Jakie to było dobre. Masakra. Dobra, razy 4, 39 tysięcy mamy, czyli mniej trochę. No ale też dobrze. No i pięknie. I widzowie, teraz sobie zagramy na ostatnią rundę. Losowe rundy przetrwania. Zobaczymy, co tu się dzieje, więc od razu lecimy do gry. W ogóle to jest tylko 10 osób, więc bardzo mało. A, Block Battle Survival. I od razu mamy rundę finałową. Aha, to o to chodzi. No dobra. No, więc od razu lecimy do gry. Dobra, zaczynało się. O Jezu, co to było? Co to za kule mocy jakieś mnie biją? Wiatraki! Co tu się dzieje, widzowie? Ja nie mam pojęcia. To od razu jakiś kucyk. Pony. Co on robi? On gówno! Nic nie robi! Za debil! Widzowie. Jest! Żyj! Debilu. O, to wybucha mój! Ej, jakie dobre. Ej, zostaliśmy w dwójkę tylko! I co teraz, lamusie? No, dawaj to. O nie, on ma wiatrak! Jak łapać ten wiatrak? Nie rób tak! Nie, drugie miejsce. Tak było blisko, co nie? Ale tak było blisko wygranej. Ajajaj, no niestety. 15 660 mimo to dostałem. Więc bardzo dużo. Więc zagrajmy jeszcze jedną taką szybką. Bo jeżeli są takie szybkie, to możemy jeszcze jedną zagrać. Teraz mamy mapę Slime Crater. Będą kratery jakieś slime'owe. No ciekawe, tu są te właśnie. O nie. Co to jest?
Daj mi. Dzięki. Nie no, co to? Czemu ty nie wziąłeś tego? Ty jesteś jakimś ulany. O 3, dobra. Jezu święty! Co tu się dzieje? Tylko żeby nie wpaść do Maci, nie? To jest... Tak, dostał! Ale dostał! Lamus! Ty prawie go zepchnąłem! Aj, było bliziutko, bardzo. Dobrze. Mam jeszcze dwóch. Te, jednorożce. O nie, jakieś kule doszły. O nie. Co to miało być? Nie wierzę w to. Nie, no co to jest? Jakieś... No i koniec widzowie. No i poszło. 860. No trudno. Więc widzowie, wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i to było na tyle. Pa, cześć, nara!